Kiedy pierwszy raz zaczęłam zajmować się sztuczną inteligencją 10 lat temu, wtedy już myślałam, że wszyscy o niej mówią, wszyscy o niej słyszeli i trochę tak się zastanawiałam, czy warto brnąć ten temat i zacząć się tego uczyć, skoro już wszyscy o tym wiedzą. No ale poszłam w ten temat i 2022 rok, premiera chatGPT. Wtedy zrozumiałam, co to znaczy mówić o sztucznej inteligencji. Hasło sztuczna inteligencja wyszukiwane było dziesięciokrotnie więcej razy. I AI pojawiało się w nagłówkach gazet, w telewizji, w radiu, wszędzie. Ale nie wszędzie mówimy o tym pozytywnie i nic dziwnego. Pojawiały się obawy. Ludzie nie znają LLM-ów, nie wiedzą, co dzieje się w środku. My boimy się nieznanego i to nic dziwnego, skoro zazwyczaj nie mówimy o tym, co się w tych LLM-ach dzieje. Dlatego dzisiaj chciałabym z wami porozmawiać o LLM-ach i powiedzieć, jak one technicznie działają. Ale żeby opowiedzieć o LLM-ach, trzeba najpierw zdefiniować model. Czym jest model? I model to jest taka próba odzwierciedlenia fragmentu rzeczywistości. Przykładem może być miniaturowa makieta miasta, a model językowy jest czymś bardziej abstrakcyjnym, bo tutaj staramy się modelować jednak język. Więc jak wygląda taki model? Mamy wejście oraz wyjście. I teraz tym wejściem jest zazwyczaj tekst. Wyjściem również jest tekst. Wejściem jest instrukcja od użytkownika, wyjściem natomiast jest ta wygenerowana odpowiedź. Ale to, co wchodzi na model, to nie jest po prostu tekst, tylko to jest reprezentacja tekstu. Dlaczego tak jest? Bo modele operują na liczbach. Więc w rzeczywistości to, co wchodzi na model, to jest lista liczb. I jak zareprezentować takie słowo jako liczbę? I to była trochę taka zagwozdka naukowców, jak zareprezentować słowo jako liczbę, jak zareprezentować język jako liczbę. I wpadli na pomysł, nazwali tą jednostkę tokenem. Więc token to jest jednostka, która reprezentuje fragment języka. Ogólnie token jest najmniejszą jednostką wejścia, czyli to jest taka jedna liczba, która chodzi na model. Nie możemy wpuścić na model pół tokenu. I kiedy zastanawiali się, jak ten fragment języka przedstawić, to pomyśleli o takich dwóch ogólnych ograniczeniach, które nam sporo mówią o tym, jak modele działają. Pierwsze to ograniczenie słownika. Czym jest słownik? Słownik to jest całe słownictwo, jakie model zna, bo to nie jest tak, że model zna wszystkie słowa. Model będzie znał tylko te predefiniowane słowa, które inżynierowie wymyślili, że model będzie znał.
I przyjmijmy sobie takie ograniczenie 500 tokenów, czyli 500 liczb, które model będzie znał. I mamy też ograniczenie kontekstu. Na wejście modelu nie wejdzie nam nieskończona długa sekwencja liczb, tokenów, słów, czegokolwiek. To też jest ograniczone, musimy o tym pamiętać. Przyjmijmy sobie zatem ograniczenie 500. Co jeśli zareprezentujemy token jako słowo? To jest dość naturalna reprezentacja, wtedy jedno słowo byłoby jedną liczbą, ale jeśli mamy ograniczenie słownika, to jeśli znamy tylko 500 tokenów, to znaczy, że nasz model będzie rozumieć tylko 500 słów. I to nie jest wystarczające, żeby się komunikować, no bo nawet jeśli spojrzycie na taki przykładowy egzamin języka obcego, no to na poziomie A1, czyli najniższym, mamy zazwyczaj 1200 słów. Tutaj mamy ich 500. Więc naukowcy pomyśleli, dobrze, to może zareprezentujmy token jako znak. Jeśli zareprezentujemy token jako znak, jesteśmy w stanie zapisać dowolne słowa. Tak? Jesteśmy w stanie zapisać dowolne słowa. Ale mamy drugie ograniczenie, ograniczenie kontekstu. Token jako słowa oznacza, że na wejście modelu zmieścimy w tym przypadku tylko 500 znaków. Jest to bardzo krótki tekst, to też odpada. Więc kompromis. Token jako fragment słowa. I to jest rozwiązanie, które działa do dziś. Jest w czacie GPT i w innych asystentach głosowych. I jak to wygląda w praktyce? No widzicie na slajdzie przykład. Mamy trzy słowa, chciałabym coś zjeść, ale to, co widzi model, to jest sekwencja tych liczb. I to wejdzie na model. I te tokeny, które reprezentują nam język, czyli ten fragment słowa, one działają jak takie klocki puzzle, z których możemy składać inne słowa. Jak na przykład z tokenu chciał, możemy złożyć słowa chciałbym, chciałabyś, chciałeś, zachciało i inne podobne. I jak spojrzycie, to tu macie tekst. Tekst, który możecie sobie też sprawdzić, jak wyszukacie stronę OpenAI, jak wprowadzicie tekst, to model nie będzie widział tego zdania, on będzie widzieć listę słów, które reprezentują te słowa. I to jest bardzo ważne. Jeden token to jest średnio trzy znaki w języku polskim. Nie jest to uniwersalne dla innych języków. W angielskim to są 4 znaki, czyli jedno słowo możemy sobie przyjąć 3-4 tokeny, ale jak w ogóle generuje taki model odpowiedź? I to nazywamy predykcją kolejnego tokenu. I teraz będę się odnosić do tokenu jak do słowa, żeby łatwiej wytłumaczyć całą tą koncepcję. Więc tak, mamy listę słów na wejściu. Na przykład chciałabym coś zjeść. Co teraz model chce zrobić? On stara się przewidzieć, jakie będzie kolejne słowo, ale w języku nie ma jednej prawidłowej odpowiedzi. Jeśli mamy zdanie Ala ma kota, jest to prawidłowa odpowiedź. Ala ma psa, jest to prawidłowa odpowiedź. Ala ma kredyt hipoteczny na 30 lat, też jest prawidłową odpowiedzią. Wszystko jest okej, nie? Więc Jesteśmy w stanie za to zgadnąć, które słowa są bardziej prawdopodobne. I właśnie to robią modele. One przypisują prawdopodobieństwa wszystkim tokenom, jakie znają. Przypisują te prawdopodobieństwa i następnie osobnym algorytmem, to się nazywa algorytm dekodowania, losujemy kolejny token. Tak, to jest losowanie. Losujemy. I teraz, jeżeli jest wyższe prawdopodobieństwo danego słowa, to jest wyższa szansa na wylosowanie go, ale wciąż to jest losowość, czyli za każdym razem, jak rozmawiacie z modelami, one losują kolejny token. Co się dzieje dalej? Bierzemy wylosowany token, dokładamy go do wejścia. Teraz mamy nowe wejście i znowu przypisujemy prawdopodobieństwo do tych wszystkich słów, jakie model zna. Powtarzamy proces. Losujemy, dodajemy do wejścia. Znowu przypisujemy prawdopodobieństwa, losujemy, dodajemy do wejścia i robimy to tak długo, aż skończymy generację. I teraz pewnie słyszeliście o tym oknie kontekstowym nie tylko u mnie na prezentacji, czyli te ograniczenie drugie, ale ogólnie. I może was to zastanawiało, dlaczego to jest zawsze suma wejścia i wygenerowanego wyjścia. No to teraz wiecie, bo w tym ostatnim kroku generacji to wejście jest razem zsumowane z wyjściem i to dopiero wchodzi na model. A co widzi użytkownik? Pytanie, odpowiedź i nie widzi tego wszystkiego, co się tam w środku dzieje. I taka ciekawostka, model GPT-4 Turbo, i to jest model, który jest w czacie GPT Pro. On ma 100 tysięcy tokenów w słowniku i ma długość okna kontekstowego 128 tysięcy tokenów. To jest około 80 kartek A4 tekstu. A skąd w ogóle modele wiedzą, które z tych tokenów są bardziej prawdopodobne? I to się dzieje podczas treningu. To jest coś, co wszyscy inżynierowie lubią. Pokazujemy modelowi ogromną ilość tekstu, na przykład cały internet, to byłoby w sam raz, i uczymy modele, jakie tokeny po sobie następują, żeby one się nauczyły, które po sobie następują. I modele mają parametry. Tutaj możecie sobie wyobrazić taką ogromną halę, w której macie mnóstwo takich przełączników, pokręteł i staracie się ustawić każde z tych pokręteł w idealnej pozycji, że jak wam wejdzie dowolny tekst na wejście, to dacie odpowiedni tekst na wyjściu. I macie tych parametrów miliardy, na przykład 30 miliardów i musicie to zrobić idealnie. I jeżeli któryś przestawicie, to musicie zaktualizować wszystkie pozostałe. Dlatego ogólnie robicie to rzadko, jest to kosztowny proces.
A jakie są z tym związane ograniczenia? No bo już wiemy, że modele generują prawdopodobieństwa, losują sobie tokeny, ale co jest z tym związane w praktyce? Modele nie mają pamięci. I pewnie sobie myślicie, o czym ona mówi, rozmawiam z czatem i on pamięta poprzednie wiadomości. I to jest taki trik, bo rzeczywiście wygląda, jakbyś rozmawiał z modelem, a on pamiętał twoje wiadomości, a w rzeczywistości to inżynierowie za każdym razem, jak wy wysyłacie nową wiadomość, to oni biorą całą historię waszego czatu, dodają ją do wejścia i to dopiero wchodzi na model. Więc wszystko, co model ma pamiętać, musi się pojawić na wejściu, dlatego że model przewiduje tylko prawdopodobieństwa do wszystkich słów, jakie zna. To jest wszystko, co robi ta cała AI. Oczywiście robi to w bardzo mądry sposób, ale to jest wszystko. I ta iluzja pamięci to zasługa inżynierów, tak, którzy za każdym razem dodają historię konwersacji do wejścia modelu. I to też oznacza, że modele nie uczą się w trakcie rozmawiania z tobą. To też jest taka iluzja, bo wszystko po prostu jest zawsze dodawane do wejścia. A parametry modelu, czyli te wszystkie pokrętła, są za zamkniętymi drzwiami i nikt nie ma tam wstępu. I jednym z takich najbardziej znanych ograniczeń są halucynacje. Bardzo mnie cieszy, że były wspomniane na poprzedniej prezentacji. Ja poprosiłam czata o wypisanie bardzo dziwnych słów i pojawiło się hipopotomonstro sekswipedaliokwazja. Na wszelki wypadek sprawdziłam, czy ono istnieje. Nie, nie istnieje. I jak kontynuowałam rozmowę, no to ciągle dostawałam coraz to dziwniejsze odpowiedzi. I jak to się dzieje? No i pamiętacie, przypisujemy prawdopodobieństwa i losujemy kolejny token. Im wyższe prawdopodobieństwo, wyższa szansa, że ten token wylosujemy, ale może się zdarzyć, że wylosujemy jakiś token z niższym prawdopodobieństwem, nie? I jak to się zdarzy, to może się wszystko popsuć. I dlaczego później, nawet w późniejszych pytaniach ten model źle odpowiada? No to to jest trochę takie na chłopski rozum, no bo jak mamy 100 dziwnych tokenów, no to co jest bardziej prawdopodobne, że jaki będzie kolejny token? No też, że dziwny, nie? Raczej nienormalny, więc ten model wtedy też przewiduje dalej dziwne tokeny. I da się to całkiem właśnie fajnie rozumieć na taki chłopski rozum. No i tak samo dlatego matematyka za bardzo nie działa z tymi modelami językowymi. No bo jak ona ma działać, skoro my losujemy wynik? Ty się go pytasz, ile to jest 4 razy 4, oczekujesz, że on to policzy, a nie, że ci wylosuje kolejny token z jakimś tam prawdopodobieństwem. No. I przy małych jakichś równaniach to jeszcze jakoś zadziała, ale jeżeli przemnożymy duże liczby, no to zobaczcie, przeregenerowałam odpowiedź za każdym razem, jak regenerowałam losowy wynik. Możecie sobie to przetestować.
Ale niektórzy są w stanie obejść ten problem. Na poprzedniej prezentacji było to nazwane akcjami, ja to nazwałam narzędziami. I jak damy modelowi dostęp do tych narzędzi, to on może to wtedy policzyć. I jeżeli wejdziecie do czata GPT Pro i dodacie to samo zapytanie, to pojawia się taka dziwna ikonka. Jak na nią klikniemy, to widzimy, że model użył kalkulatora. I on sobie to po prostu policzył, to zostało dodane do kontekstu i gotowe. I takie LLM-y z dostępem do narzędzi czy też akcji nazywamy agentami, asystentami. I jak to działa? No to mamy jakieś zapytanie, przychodzi nam do modelu, jaka jest pogoda w Gdańsku. I najpierw chcemy zdecydować, czy używamy narzędzia. No i teraz to możemy sobie zrobić osobnym algorytmem albo też wykorzystać LLM-a. No i pytamy go, OK, chcemy wykorzystać wyszukiwarkę internetową, więc znowu robota inżynieryjna, osobny algorytm, wyszukuje nam, jaka jest pogoda, dodajemy to do wejścia. Model generuje odpowiedź. I co wy widzicie? Pytanie i gotową odpowiedź, a co się działo? Wszystko dodawaliśmy do wejścia. I to pokazuje, że to dodawanie do modelu kontekstu może częściowo zastąpić trening, czyli nie musimy otwierać tych wielkich drzwi, możemy dodawać kontekst. I jedną z też takich metod, który wykorzystuje ten pomysł, jest RAG, czyli Retrieval Augmented Generation. I jest to metoda, którą się wykorzystuje do analizy dużej ilości dokumentów, na przykład nie 80 stron, ale 1000. Co wtedy zrobić? Nie zmieści nam się to w oknie kontekstowym. I jest na to fajny trik. Użytkownik przesyła dokument do systemu. Co się dzieje? Wczytujemy plik. Dalej dzielimy go na fragmenty, na przykład po 100 słów i dodajemy do bazy danych, to sobie tam siedzi. I jak użytkownik zadaje pytanie związane właśnie z tym dokumentem, na przykład jaki wynik otrzymali autorzy, odszukujemy zbliżone znaczeniowo fragmenty w tej bazie danych, no bo prawdopodobnie tam gdzieś będzie odpowiedź. Bierzemy je i co robimy? Niespodzianka, dodajemy do wejścia. To jest wrzucane na model i generujemy odpowiedź. I jak teraz się tak zastanowicie, to we wszystkich tych poprzednich metodach iluzja pamięci modelu, dodawanie historii konwersacji do wejścia. 2. Narzędzia, wyszukiwanie informacji, dodawanie do wejścia. 3. Mamy RAG, czyli analiza dużych dokumentów. Znajdujemy jakieś tam fragmenty, dodajemy je do wejścia modelu. Wszędzie liczy się kontekst i inżynierowie zastanawiają się, jak to zrobić dobrze, a żeby zrobić to automatycznie, ale wy wciąż możecie to też zrobić ręcznie, jak będziecie generować swoje własne odpowiedzi.
I z takich ogólnych też porad, pamiętajcie, żeby wyrażać się jasno, gdy robicie te prompty. Model nie domyśli się, co myślicie, jeśli tego nie podacie. I twórzcie takie IKEA prompty, tak jak instrukcja do składania mebli. Jeśli pominacie jakiś krok, no to ten prompt po prostu może nie zadziałać. Więc im lepsza instrukcja, tym lepszy będzie wasz wynik. I z takich rzeczy, które możecie dodać do promptów, to jest na przykład jakiego stylu oczekujecie, jakiego formatu oczekujecie, no i oczywiście kontekst, informacje, opowiedzcie o sobie, jak to wyjście powinno wyglądać. I jest jeszcze jedna fajna rzecz. Znamy te prawdopodobieństwa, wiemy, że model je generuje i będzie losował. Możemy je trochę zhakować. No, jeśli zaczniemy zdanie od jako wysokiej klasy specjalista w, no to oczywiście, że wyższe prawdopodobieństwa będą miały te eksperckie tokeny. Więc możecie to wykorzystywać na swoją korzyść, sami myśleć, jakie triki możecie wykorzystać, żeby te prawdopodobieństwa odpowiednio nakierować. No i przede wszystkim eksperymentujcie, działajcie iteracyjnie, czyli jak rozmawiacie sobie, nie wiem, na przykład z czatem GPT, wyślecie jakiegoś prompta i powiedzmy, nie do końca jesteście zadowoleni z wyjścia. Poproście o jakąś zmianę. Na przykład zrób to krótsze, potrzebuję bardziej opisowy styl, porozmawiajcie z nim. I jak już skończycie rozmowę, spójrzcie na swoją historię konwersacji. Popatrzcie, o co go prosiliście i zapamiętajcie to sobie na przyszłość, przeklejcie gdzieś do notatnika i w przyszłości, jak będziecie nowe prompty robić, wykorzystajcie to, bo to jest ciężko od samego początku wiedzieć, czego się chce i jak przeanalizujecie swoją historię, to lepiej zrozumiecie, czego naprawdę oczekiwaliście. Na początku powiedziałam, że boimy się nieznanego. Mam nadzieję, że LLM-y już takie nieznane nie są i że po tych 100 slajdach, 30 obrazkach i ponad 20 wciśniętych definicjach czujecie się z tym lepiej. Dziękuję za uwagę. Ja nazywam się Agnieszka Mikołajczyk-Bareła.